I dostaliśmy, mamy teraz wybór, albo weźmiemy z-, nagrody. U. Albo złoto. Złota mamy całkiem dużo, więc wezmę nagrody, tym bardziej, że ten hełm się bardzo przyda w zwiększeniu przeżywalności mojego bohatera. No i dalej idziemy. Tutaj znowu trochę krasnoludów. Tu już z kolei żadnego nie ma zaklęcia takiego globalnego. Ale całkiem ciekawa ta mapa. Takie budyneczki pod ziemią. Tutaj ich kusznicy nas pewnie ostrzelają. Kawaleria i ci topornicy, co ostatnio mnie mocno przetrzebili. Tymi trochę do przodu. Strzelimy do nich z trzy razy. I bohaterem tutaj dobijemy, żeby doświadczenie mu zabić, bo jak dostanie poziom, to wreszcie będziemy mogli mu zwiększyć liczbę punktów życia wreszcie. Więc tak, tymi tutaj będziemy się bronić. Tymi trochę do przodu podejdziemy. Tymi się trochę cofniemy. I tymi jeszcze tutaj podejdziemy do przodu, żeby być w lepszej pozycji. Okej. Jak kliknę tury, to automatycznie wszystkie jednostki, co nie mają rozkazów, przyjmują obronę. Okej. Tutaj wpakowali się na naszych włóczników. Teraz musimy tylko uważać, żeby nie zdążyli się wpakować na to piechotą, bo piechota ma raczej taką przewagę nad włócznikami. Dobra, tutaj nabiliśmy. Jeszcze trochę brakuje. Więc tak. Tymi tutaj w nich szarżujemy sobie, żeby ich obrócić na moment. Z tymi tutaj łupieżcami przeatakujemy. Oni oddali nam mocniej. O, mamy wysokie morale. To był właśnie odgłos tego. Tutaj ich trochę podtrujemy. I jest całkiem nieźle. Nie wbiliśmy jeszcze poziomu bohatera, ale w kolejnej walce najpewniej będzie ten poziom. A my tutaj mamy... Odblokowaliśmy budynek, który w sumie na niewiele nam się zda, ale możemy... To jest oberża, tutaj można najemników sobie rekrutować. Ale z racji tego, że ja chcę być jako pra-, true role-playing gamer, to nie chcę najmować jakichś tutaj obcych jednostek. Co niezłe jest, szczególnie ten szturmowiec. To jest jednostka trzeciej, klasy trzeciej. Jest bardzo dobra.
Ja mógłbym tutaj miasto potem założyć i to nie byłby taki głupi pomysł. Dobra, tutaj sobie będziemy eksplorować. A dobra, tym tutaj może lepiej sprawdzaj. Może jest tutaj coś, czego jeszcze nie było. Tu się kolejna jednostka na razie robi, a tu będziemy armię produkować. Kolejny bohater, kto to jest? To jest Teokrata. I Teokrata akurat nie weźmiemy Teokraty, bo to jest słaby wybór przeciwko Drednocie. Potem wam powiem czemu. Dobra, tutaj dalej będziemy eksplorować. Już większość mapy mamy odkrytą. To nie będzie długa pewnie gra. Biorąc pod uwagę, jak długie, jak długie takie gry potrafią być. Tutaj będziemy się tym cofać. Więc tak, tym będziemy gdzieś tutaj. O, tutaj widzimy Krasnoluda Teokrata. Dobra, na razie ten tutaj niech czeka. Tu się to zrobiło. Tutaj myślę, że możemy przyspieszyć produkcję tych żądlarzy, żeby mieć jak najszybciej drugi stack, który będzie pomagał w czyszczeniu. Dobra, tutaj też szkolenie się zrobiło. Uuu, tutaj dostaliśmy bardzo dobre ulepszenie, które da jednostkom specjalnym, tym nieregularnym oraz piechocie umiejętność właśnie ataku od tyłu, dodatkowe sześć obrażeń. pięć tur. Może najpierw opracujmy trochę większe rzucanie i tak dalej. Nie chcę go. Tak, tymi tutaj. Tutaj nic nie ma akurat. Dobra, tymi będziemy sobie tutaj wesoło iść. Teraz tak, oni mają dla mnie jakieś zadania. W sumie możemy je zrobić. O jany, to jest twarda rzecz, relikwiarz rozgromienia. Ale dostalibyśmy taki pancerz, który w sumie aż tak dobry by nie był. Ale możemy chyba to zrobić. Tutaj znowu przyspieszymy produkcję tego żądlarza. W ten sposób będziemy mieli dosyć szybko, dosyć dużą armię.
Ale po, o, to, to zadanie najpewniej wykonamy. Więc tak, tutaj skończyliśmy budować kolejne, kolejny budynek, który będzie nam zwiększał przyrost many. Teraz bym zrobił obserwatorium z tego powodu, że dzięki obserwatorium, które przyspieszymy, będziemy mieli dodatkowe punkty wiedzy, szybsze odkrywanie rzeczy. Tego nie chcemy. Nasz bohater awansował. Dostaliśmy teraz pięć punktów i mamy kilka opcji, jak to wydać. To nam się nie sprzyda, bo nie gramy przeciwko teokracie głównemu. To może być bardzo przydatne na maszyny drednoty, których trochę będzie. W pierwszej kolejności potrzebujemy zwiększyć przeżywalność naszego bohatera. Tak samo jak zwiększyć jego obronę i w sumie siłę ataków wręcz też się sprzyda, choć nocne widzenie mamy już, więc nie, nie opłaca nam się to wykupywać dalej. Też obrażenia sobie trochę zwiększyłem. Zwiększy to szansę na one-hitowanie przeciwników. Tutaj skończyliśmy tą armię robić. Ale myślę, że to jeszcze za mało, że jeszcze możemy paru użyć. Łotrzyków szczególnie, bardzo lubię tą jednostkę. Tutaj zacznijmy rzucać właśnie poszukiwaczy skarbów. A tutaj potem w sumie myślę, że dobrym pomysłem będzie zbudowanie budowniczego. Dobra, teraz z tymi tutaj dalej eksplorujemy. Może jeszcze chapniemy gdzieś coś. Niekoniecznie. Oj, niestety już złapali mnie. I to dam walkę... A, niepotrzebnie walka automatyczna, bo walka automatyczna też zużywa punkty rzucania. Tak, to będzie ważne. Tak, tutaj wszystko się zrobiło. Teraz tak, pytanie, czy ja potrzebuję więcej many? Myślę w sumie, że mogłaby ta dodatkowa mana by się sprzedać. Więc może jeszcze nie w tej turze, ale potem od przyszłej tury. Może zrobimy to tak, że najpierw będziemy produkować towary, a potem będziemy produkować w przyszłej turze świątynię. To jest pierwszy nasz łotrzyk. Na razie jeszcze ich nie wrzucimy, albo i wrzucimy ich. A na razie jeszcze chwilę tutaj poczyścimy, zobaczymy, jakie będziemy mieli straty. Właśnie, zapomniałem chyba wziąć, akceptować tam tamtej misji.
Trochę szkoda. Chodźmy, zobaczmy, misje są tutaj. Tu mamy tylko powstrzymać tych fanatyków. Dobra, to jedziemy w tamtą stronę. To mi tutaj jeszcze odkryjemy, co się da odkryć. To jest mniej więcej chyba wszystko mamy. On jest tutaj, my jesteśmy tutaj, tak blisko nie jest. Ale jest w sumie chyba... Nie, nie ma nawet drogi bezpośredniej. Będzie trzeba się przebijać. Tutaj go widzę. Tutaj też widzę, że dosyć dużo sobie łotrzyków lata. Dobra, tu mamy trochę widoczność, ale chyba stracę ich. Tutaj chapnę to. Tu jest ten relikwiarz rozgromienia. I w sumie na ten relikwiarz rozgromienia będę potrzebował tych łotrzyków. Bo tylko z nimi będę w stanie bardzo szybko go rozwalić, bo bez tego to będzie lipa. Ha. I tu jest problem. Bo żeby rozwalić tych nieumarłych, będziemy potrzebować trochę innej jednostki, bo jak widzicie, trucizna im nic nie zrobi. A tym też nawet obrażenia fizyczne, więc żeby zrobić to akurat, to będziemy musieli najpierw wykonać tą misję, bo wtedy dostaniemy w nagrodzie tą sutannę, co da nam świętego czempiona. I wtedy, gdy święty czempion będzie mieli ten perk na naszym bohaterze, to on powinien być w stanie poradzić sobie z nimi. Więc ciekawie to się ułożyło. Dlatego na razie tutaj nie przyspieszymy. Tu się robi świątynia, ok. No, tutaj zawalczę, bo nie chcę tracić many. To i tak nie jest do wygrania. Więc tutaj po prostu podlecimy tutaj, bo bym wziął automat, by mi te punkty rzucania zużyło. Kapłani kuźni, jedna z najmocniejszych jednostek supportowych. No to będziemy się bronić, damy im się ostrzelać.
Ale oni są mocni, bo oni mają bardzo dużo pancerza. Zbroje mają też, to im daje czternaście pancerza, jak są na obronie mają siedemnaście i są bardzo pakerni, trudno ich, ich zabić, a że strzelają, to mają przewagę. Dobra. Dobra, teraz możemy wreszcie rzucić zaklęcia i je rzucimy. Teraz może, możemy widzieć tutaj na tym podglądzie, że mamy kolejne rzucone zaklęcia. Jedno miasto nam się rozrosło. Powiększyło też swoją domenę. To jest tak. Na pewno, znaczy ci dwaj akurat nie, wszystko poza tymi dwoma. Ci dwaj są za bardzo delikatni, żeby się sprzydać. To musimy rozwalić. To jak widzicie ma strasznie dużo punktów i ma też całkiem duże obrażenia, <laughs> więc to będzie problematyczne. W sumie co ma ten bohater z zaklęć? No takie sobie tutaj zaklęcia na start. No niestety nie zmienia faktu, że możemy nim całkiem sukcesywnie sobie radzić. I tutaj też by trzeba kolejnych zacząć najmować. A może na przykład w tą stronę się uda. Gdzieś nam tutaj zwiało ten relikwiarz. O, tutaj jest. To mam nadzieję, że on nie będzie tak w kółko zwiewał, bo to będzie mocno niefajne. Tymi będziemy czekać tutaj. Tymi możemy w sumie przejść przez te skały tutaj. Tylko ja bym w sumie wolał, jeżeli już, to przejść tędy, zrobić przejście. I tymi się tutaj policzymy zaraz. Okej, tutaj to stoczymy tą walkę. Straty pewnie będą. Ale wszystko zobacz, zależy jak uda nam się podejść do nich. Tutaj też brakuje nam trochę zaklęć ofensywnych. W sumie relikwiarz głównie zadaje obrażenia, które nie odliczają się od obrony, ale od odporności. Hmm, to jest słaba opcja. Ja myślę, że w pierwszej kolejności jakoś tak zagramy. Pozwolimy, żeby to podeszło, ale to ma daleki zasięg. Bez kitu.
Dwa ci się tutaj bronią. Tymi łotrzykami trzeba jakoś tak właśnie inteligentnie tutaj podejść, żeby oni nie mieli pełnej linii ostrzału. W sumie w tą stronę też jest ok. Te dwie jednostki zostaną w, odwet-, w to odwrocie. Tym może jedną się tutaj ruszymy. O, no właśnie to jest ta obszarówka, której chciałem uniknąć. Bo jak widzicie, zadaje koszmarne obrażenia. Spróbujmy to zrobić i sabotować tą jednostkę. Sabotaż jest specjalną akcją, która działa na maszynę. Zadaje nie takie słabe obrażenia. No dobra, myślę, że tymi dwoma możemy tutaj bić ich. Tu nam zabije niestety tych naszych łotrzyków, ale to jest wszystko straty w koszt wpisane. Straciliśmy w sumie trzy jednostki, nie ma wielkiej tragedii, trochę szkoda, ale no co na to poradzić. To była jednostka te klasy czwartej, czyli najwyższej, a my mieliśmy krapowate jednostki T jeden, ale za to dostaliśmy tutaj nagrody. Łącznie z tym, co jest nam bardzo potrzebne. Odkryliśmy kolejne też tutaj ulepszenie. I teraz się zastanawiam, co dalej. Myślę, że można ten deszcz trujących ostrzy odkryć potem na krasnoluda, to będzie dobre. Dobra, tutaj dostaliśmy jedną piechotę, więc jest nawet nieźle. Tutaj się skończyło coś budować, świątynia się skończyła budować, więc mamy dosyć duży przychód many, który będzie trzeba zacząć wykorzystać. A na razie niech tutaj się produkuje złoto, czy w sumie, że pałac Łotrzyka zaczniemy robić. Dobra, tutaj mamy, teraz tak, tą jednostką możemy zacząć budować drogę. Na razie dotąd ją pociągniemy. Pociągniemy między miastami drogę, szybciej będzie się podróżować, bo na podziemiach jest i tak kara do ruchu, z tego co widzę. Dobra, tu kolejna walka.
Łatwa nie będzie, ale przynajmniej mamy dwie drużyny, nie tylko jedną, które zajmują się. I tu mamy bardzo niemiłe zaklęcie, bo to wszystkie jego jednostki mają taką tarczę, którą jak zaatakujemy ich w walce wręcz, mamy szansę, że zostaniemy odgłuszeni. Tutaj w sumie takie same jednostki tego, z klasy czarownika, czarodzieja. Teraz tak, tymi najpierw trzeba do przodu. Okej. Tych możemy się pozbyć. Teraz tak, nasi znachorze mają taką umiejętność, która pozwala im wrzucić osłabienie na obrażenia trucizny. I te sześćdziesiąt procent osłabienia bardzo podwyższa nasze obrażenia, jakie jesteśmy w stanie zadać żądlarzami. Tym bardziej, że jeszcze tymi tu możemy ich ostrzelać dosyć poważnie i chyba nawet zabić tych widmowych wojowników. Tymi to w te ogniki wolniemy, bo one bardzo mocne są, tylko delikatne na obrażenia inne niż inne niż o, to fizyczne. Dobra, tutaj ich nie ma. Prawie tutaj zginęli nasi niestety. Mamy też szansę nimi, jak widzicie, osiemnaście procent na trujące osłabienie. No tutaj i tak podejdziemy, nawet tutaj, żeby ich obrócić. Tymi podejdziemy tutaj, oni też mają. Tylko najpierw postrzelamy sobie bohaterem, żeby mu trochę więcej doświadczenia wbić. Dobra, nie żyją i nawet obeszło się bez strat, choć jeden niedotykalny jest chyba na jednym punkcie życia. Dosłownie.